Siema, witam w pierwszym odcinku z y, serii, którą już jakiś czas zapowiadałem. Tak, wiem, każdy odcinek nowej serii zaczyna się od jo jakiś czas, bo już to zapowiadałem. Nieważne. Jest to pierwszy odcinek serii przedstawiania modyfikacji i datapaków Minecraft i tak dalej. W ogóle ogarnąłem swój stary mikrofon, możecie powiedzieć, jak mnie słychać. Jakiś czas też nie było odcinków, bo byłem chory, dalej trochę jestem. Ale teraz mam nadzieję, że już będę w stanie w miarę częściej wrzucać te filmy. Tak czy inaczej, dzisiejsza modyfikacja to Better Portals, yy, która cóż, ulepsza portale. No, po prostu pokażę wam, yy, jak to działa może najpierw. Więc budujemy sobie portal i podpalamy. Ten Minecraft flaguje i możemy sobie normalnie wejść. Bez żadnego loadingu możemy sobie przejść przez portal, możemy widzieć coś po drugiej stronie. Większe to render distance. Bez żadnego loadingu przechodzimy sobie do netheru i do normalnego świata. Możemy nawet wyrzucić sobie zapalniczkę. Widać ten moment teleportacji, jak ona się tak obraca. No ale no coś takiego jest i tak znacznie lepsze niż zwykłe portale. Yy, jeszcze widziałem, że jest resource pack, który yy, sprawia, że nie widać tej yy, nie widać tutaj tego portalu, tej yy, tekstury fioletowej, yy, ale nie chciał on działać. I jest to wersja jeden dwanaście dwa. Yy, no więc dość stara, no ale jednak na nią jest najwięcej modyfikacji. O, twierdza. Yy, no, ale to nie wszystko, co dodaje ta modyfikacja, bo po pierwsze działa ona również na portalach Endu, yy, do Endu, yy, a po drugie pozwala na budowanie innych portali. Na przykład możemy sobie zbudować okrągły portal. Nie, nie umiem budować kół w Minecrafcie, ale postaram się coś zrobić. No, nieważne, niech sobie będzie coś takiego. I to również możemy sobie podpalić i to normalnie będzie działać. Taki plus bardziej wyszedł. No tutaj niestety wchodzi yy, ta minecraftowa Minecraft portale i ich popsuta mechanika. Jest nawet modyfikacja, która to naprawia. Nazywa się chyba Nether Portal Fix. No ale możemy budować naprawdę różne portale, jeśli chodzi o ich, o ich kształty. Nie wiem, coś takiego się możemy zbudować. Nawet. No, trochę przylaguje. No ale wiadomo, musi się tutaj yy, wygenerować yy, od nowa Nether. I uwaga, możemy, tak. Pewnie się domyślacie, co robi, nie? Dobra, zróbmy to trochę większe. Gaz słychać nawet. Nawet można zrobić coś takiego. Więc jest to naprawdę fajne. Jak przejdziemy sobie od góry, no to tu będziemy mieć kamień i no nie przejdziemy. Przechodzimy tak właściwie? Nie. Niestety nie możemy niszczyć tutaj yy, tych bloków przez yy, portal. A szkoda. Ale to już yy, szczegóły i szczególiki. Możemy też budować yy, znacznie większe portale. Yy, I właśnie sobie trochę większy portal yy, zbuduję. Yy, więc yy, dajcie mi chwilę. No i już skończyłem. Yy, no i cóż, ta modyfikacja pozwala na budowanie znacznie większych portali. No czegoś takiego raczej nie zrobimy normalnie, bo jest dość duży limit yy, w normalnym Minecrafcie. No i tak jak to podpalimy, no jednak trzeba pamiętać o tym, że im większy portal, tym dłużej on się będzie wczytywał i tym bardziej będzie wam lagować yy, rzeczy. No i też się glitchują te portale, jak są za duże. No ale możemy wybudować sobie taki portal. Jestem ciekawy, czy można y, wystrzelić tam na przykład fireballa. Summon fireball, a nie można. Ale zobaczymy na przykład y, snowball, czy można śnieżkę. Nie, śnieżka? Nie, przelatują. A perła? Czy nas y, przeteleportuje? Jak przejdę? Nie.
Czyli perły nie działają. Ale możemy też budować yy, mniejsze portale. Mo- można zrobić coś takiego. I jakby wam zadziałał ten y, resource pack, yy, tylko że yy, raczej linku nie znajdziecie, bo nie pamiętam, gdzie on był. Tylko tak gdzieś randomowo go spotkałem. Ale jest taki resource pack i rzeczywiście gdyby on zadziałało, to można było zrobić yy, taki dom, że masz wejście do domu, yy, który z zewnątrz jest mały, a wewnątrz nagle robi się większy. Yy, przez to, że właśnie w Netherze jest ta większa wersja tego domu. A teraz zobaczmy portale do Endu. I ładnie sobie budujmy portal. Teraz laguje. I mamy. Oj. Coś się popsuło. Yy, Game Mode Spectator. Jestem, jestem przyzwyczajony do tego e, skrótu F trzy F cztery, żeby szybko się przełączać. I zadziałało. To tylko wywala nas z góry. I możemy sobie powalczyć ze smokiem. No dobra, dałem sobie siłę na maksymalnym poziomie, więc powinienem mieć go na hita. Tylko najpierw może tu podleć. Co? Ty na dwieście pięćdziesiąty piąty ma, on dalej żyje. Już zaraz go tutaj będę miał. Proszę bardzo. I smoka nie ma. Tak, zobaczymy chyba i ten. F działa. I portal znika.
No. Więc yy, taki trochę krótszy odcinek. Jeszcze tylko zobaczę, jak, wyłą- jak wygląda wyłączanie yy, tak dużego portalu. Yy, w sensie... No, wyłączanie takich dużych portali może być problematyczne. O, i dopiero teraz gaz. No, takie duże portale mogą rzeczywiście yy, robić problemy, więc yy, no. Trzeba o tym pamiętać. A czy jestem w stanie wybudować na przykład większy portal do endu? Bo normalnie jesteśmy w stanie zbudować tylko yy, na survivalu w ogóle nie jesteśmy w stanie zbudować. To jak creative i tak dalej, nie jesteśmy w stanie. No. Więc yy, to na tyle. Yy, chyba wszystko pokazałem. Yy, możecie pisać, jaką modyfikację chcecie następną. Yy, no i na razie.